Wstrząsający dokument ukazujący obraz pedofila, osoby wykorzystującej swój status społeczny, by molestować nieletnich. Już za chwilę w H B O z cyklu Bez cenzury Dzieci w niebezpieczeństwie.
W każdą niedzielę w H B O największe hity filmowe. Świat, w którym żyjesz, właśnie przestał istnieć. Keanu Reeves i Laurence Fishburne w filmie Matrix. Matt Damon i Edward Norton grają o wysoką stawkę w filmie Hazardziści. Zwariowany western, czyli Will Smith i Salma Hayek na bardzo dzikim zachodzie. A w tym tygodniu Sarah Michelle Gellar i Ryan Phillippe bawią się ludzkimi uczuciami w szkole uwodzenia. Zapraszamy!
Zapraszamy na dokument z cyklu Bez cenzury.